Witam serdecznie. To wideo zrobię trochę inaczej niż live, bo ono będzie troszeczkę dłuższe. To jest pierwsze wideo na temat, jak zapraszać ludzi, jak pozyskiwać partnerów na Facebooku, oczywiście, bo to jest największa platforma na świecie, i jak to zrobić, żeby nie narzucać się ludziom, żeby nie opowiadać głupot, <laughs> bo chciałem powiedzieć, żeby nie mówić za dużo, ale treściwie i przede wszystkim, żeby stać się marką. Marką, zrobić tak zwany brand, jak to mówią Anglicy. A propos Anglików, jeśli chodzi o Facebook, to też Wam powiem, że najwięcej możliwości na Facebooku jest po angielsku, jeśli przełączycie na angielski. Ale wróćmy teraz do pierwszej, najważniejszej sprawy. Żeby zrobić ten tak zwany brand, to trzeba się przedstawić na Facebooku. To znaczy trzeba zrobić swój profil. I to wcale nie jest takie proste. To jest naprawdę duża sztuka, żeby mieć taki profil, na który ludzie będą sami przychodzili i się zgłaszali. Ja Wam dam dwa przykłady w tej chwili, pokażę dwa przykłady profili, który może być, może nie jest najlepszy, ale ponieważ nie chcę wchodzić na profil innych ludzi, więc wejdę na mój własny i na ten profil, zaraz zobaczymy, muszę to na razie wejść tutaj i teraz stąd wejdę na ten profil mój. O. Jak zobaczycie, od razu wszedłem na ustawienia, ale wejdźmy jeszcze na mój profil. Co widzicie na tym profilu? Pierwsze, co się rzuca w oczy, to, że jest to profil prywatny, prawda? Czy widzicie od razu, że to jest jakaś firma, którą się prezentuje? Nie. Najważniejsze jest, jak mówiłem, ustawienie tego profilu tak, żeby sobie wyrobić markę, ale żeby się nie narzucać swoją firmą, czyli jak najmniej informacji na temat firmy, za to dużo prywatnych. Swoje zdjęcie, w to małe zdjęcie ma być twoje własne zdjęcie, na którym cię dobrze widać. Jeśli chcesz się ukrywać, to zrezygnuj z biznesu. Ludzi ukrywających się nie kontaktuje. Po prostu.
Drugie zdjęcie to w tle to zdjęcie z rodziny. Najlepiej z kimś z rodziny. Jak tutaj jakby kliknąć na to zdjęcie, to zobaczymy to samo, które o jest tutaj. Widzicie, to jest moje osobiste zdjęcie z żoną. Najlepiej pozytywne. Tutaj jest urlopu. Albo czy to jest z dzieckiem, czy to jest z psem. Obojętnie. To musi być coś prywatnego, coś sympatycznego. I to jest najważniejsze. Sympatia. Wy musicie tak się pokazać, żebyście byli sympatycznymi. I to był profil. Teraz, co jest ważne? Informacje. Ta informacja jest bardzo, bardzo ważna. Ona musi być szczegółowa, ale przedstawiająca jak najmniej wiadomości, co wy w tej chwili robicie, jaka jest wasza firma. To, że się networkiem zajmujesz, to w porządku. Jak u mnie, jak widać, własna działalność gospodarcza, studiował chemię we Wrocławiu, mieszka w Monachium, z Wrocławia, chociaż to tak nie bardzo się zgadza, co prawda w Wrocławiu mieszkałem najdłużej, ale urodziłem się w Zabrzu. Ale to nie jest ważne dla kogoś. Ważne, żeby było wiadomo, skąd przyjechałem ostatnio. I w związku małżeńskim, czyli to, co można, możecie dodać inne wydarzenia życia, możecie szczegóły dodać, to wszystko tutaj można dodać. Te informacje pojawią się zawsze tutaj. Wszystko, co tam wpiszecie w tych informacjach, macie tutaj na tym. Jeśli wejdziecie na jakiś profil i będziecie mogli przeczytać, ach, to on robi to, to robił to, jest stąd, od kiedy jest na Facebooku, to jest też dosyć ważne, ile ma osób na Facebooku, jak kto go abonuje, czy też obserwuje, to jest bardzo ważne. I oczywiście można też dać swoje kontakty na Skype, na Twittera, czy też swoją stronę tutaj. Tutaj najlepiej dać coś takiego, no to też są, wiadomo, aha, tu chodzi na pewno ale o zdrowie, ale o co konkretnie? Nie wiadomo. Dopiero jak ktoś wejdzie tutaj na stronę, to może sobie zobaczyć, jakie zdrowie.
To jest punkt, na którym się musicie zastanowić. Jeśli chcecie mieć duży przypływ ludzi, duży dostęp, to dobrze byłoby im zaoferować albo swoją stronę, albo blog, który można utworzyć na wielu innych blogach, czy też są strony, na które nie trzeba płacić i tak dalej. Trzeba się po prostu zastanowić, poszukać i coś zrobić. Tu nie będziemy mówili w tej chwili szczegółowo na ten temat. To jest tak zwany, jedni mówią na to biogram, inni informacje. Po niemiecku to się nazywa Steckbrief, czyli coś w rodzaju listu gończego, <laughs> ale tutaj chodzi o to, żeby było wiadomo, co to jest za człowiek. I ten biogram tutaj, to tu teraz czytam, że to jest biogram. Ok, dla mnie się to po niemiecku nazywało jakoś inaczej. Ja dopiero teraz zrobiłem ustawienie na język polski, żeby to Wam ułatwić orientację. Ale co widzicie tutaj? W tym biogramie jest coś, co ja reprezentuję, coś, czym się zajmuję, ale wszystko tak napisane, żeby było, no, żeby była możliwość, jak ktoś wejdzie na ten profil, to powie, aha, on jest już na pewno trochę starszy, zresztą to widać. Potem, czym się zajmuje? Zdrowiem i zarobkiem. Świetnie, no to jest, to może mi odpowiadać, bo jeśli wy będziecie szukać kogoś, to też będziecie patrzyli, a kto on zacz, czym on się zajmuje, co można o nim powiedzieć. I ważne, żeby te wszystkie posty, które się tutaj odbywają, żeby one były, żeby one miały jakieś znaczenie, żeby to nie było hej, pozdrawiam, urodziny i tak dalej. Kogo to obchodzi? To nie jest dla nikogo ważne. Ważne, żeby te posty miały coś takiego, ja to muszę wymazać, to jest największa głupota, jaką możecie komuś wypostować. Przepraszam, ale to jest naprawdę do niczego. Takie rzeczy powinno się ich unikać. Co ja jeszcze sobie zapisałem? Ustawienia. Żeby zrobić ten wasz profil osiągalny przez inne osoby, to ważne jest, żebyście wchodząc na ustawienia tutaj, zrobili jedną podstawową rzecz. Przy ogólnych macie swoje imię, nazwisko, poprawiacie. Tu jest nazwa użytkownika, to możecie ją zedytować, jeśli chcecie. To możecie sobie napisać imię i nazwisko albo tylko pseudonim, wszystko jedno. Ważne, żeby był kontakt do Was, tak? I to w sprawie konta reklamowego, ok, tego nie wszyscy używają, nie muszą robić reklamy, ale ważne jest tutaj, żeby to wszystko było oficjalne, to znaczy udostępnione dla innych ludzi. Tu jest bezpieczeństwo i logowanie, to możecie sobie tutaj zmieniać swoje znaki logowania, swoje hasła i tak dalej. Ważne jest, żeby nie ukrywać się tutaj, żeby nie zrobić tego, tu jest odzyskaj konto zewnętrzne, ok, zobacz ostatnią, to jest, zobaczcie, ale ja muszę się przestawić z obsługi <laughs> niemieckiej na polską, żeby tutaj nie ustawić czegoś, że to jest niedostępne dla kogoś. Tutaj są informacje na Facebooku, to ok, to jeszcze raz można je tutaj edytować wszystkie, ale zobaczcie, Twoje informacje na Facebooku, są one dostępne czy nie? I tutaj możecie napisać pobieranie Twoich informacji dostępne, wyświetlanie dostępnie, dezaktywowanie i usuwanie to jest tylko jak już rzeczywiście kogoś chcecie usunąć, ale albo siebie całkowicie usunąć z Facebooka, to nie chodzi o grę. No i prywatność. Prywatność jest bardzo ważna. Twoja aktywność, kto zobaczy Twoje przyszłe posty? Wszyscy mają je zobaczyć, jeśli masz być rozpoznawalny na Facebooku. Bo jeśli się ograniczysz tylko na przykład tylko moi znajomi, no to jak chcesz zdobyć nowych znajomych? Więc tutaj publicznie, jak można cię znaleźć i nawiązać z tobą kontakt? Kto może wysłać zaproszenia? Wszyscy. Kto może zobaczyć twoją listę znajomych? Publicznie. Wszyscy. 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 Tak. Czy chcesz używać spoza linki do twojego profilu? Po prostu to musicie się stać otwarci. Jak już wspomniałem, anonimowie, czy też ludzie anonimowi mogą pozostać w domu, zamknąć drzwi i przede wszystkim nie pracować w biznesie online, bo to nie ma sensu. Oś czasu i oznaczenia, to sobie tylko na przykład, to jest tutaj bardzo ważne. Ja nie chcę dopuścić, ta oś czasu to mnie tutaj strasznie, oś czasu to jest nic innego jak mój moja własna kronika, czyli to, co ja tutaj u siebie sam postuję. I tutaj napisałem tylko ja. To jest jedyne, gdzie ja się bronię, żeby mi ktoś wpisywał jakieś głupoty. Bo już miałem najróżniejsze rzeczy. Ktoś, jakiś oszołom wchodził na moją kronikę, na moją oś czasu i wypisywał głupoty, a ja potem musiałem patrzeć, co to jest i wszystko redagować. Po co? To są wpisy dla mnie i ja chcę komuś coś oznajmić. Dlatego tylko ja mogę to robić, ale mogą zobaczyć to wszyscy. Idę tak, przyglądam się bardzo temu ekranowi, ponieważ robię to na laptopie, a tutaj są bardzo małe literki i bardzo blade. Ok, tu jak widzicie wszyscy, jeśli post, którym cię oznaczono, nie będzie widoczny dla niektórych osób, kogo chcesz dodać do obecnej grupy odbiorców? Chcę dodać znajomych. Piszę, edytuję, patrzę, co można być, kogo możemy jeszcze dodać innego. Ja nie tylko chcę znajomych, ustawienia niestandardowe, to są ustawienia niestandardowe, sprawdzimy. Tutaj po prostu tu jest znajomi, tu mogę dopisać, nie, tu nie ma innej możliwości, więc wyjdziemy z tego, ponieważ tu chodzi o specjalną sprawę, którą Facebook pozwala, to znaczy, że zobaczycie, czyje jest zdjęcie i możecie tego kogoś na tym zdjęciu zamarkować. Weryfikacja. A czy chcesz przeglądać posty, w których cię oznaczono? Oczywiście, zanim pojawią się one, to jest wyłączność, zaraz zobaczymy. Sprawdź, co oni wiedzą co oni widzą na twojej czasie, wyświetl. I tu są na przykład wszystkie wyjaśnienia i opisy. Zejdźcie do tego, zobaczcie, ważne jest, żebyście byli widoczni. Inne jak relacje, jak lokalizacje, to wszystko można zrobić. Język i region, tu jest bardzo ważna sprawa. Więc jeśli chcecie być widocznym na całym świecie, to dobrze byłoby dopuścić język angielski. Ja tutaj napisałem na przykład <clears throat> język, na który mają być tłumaczone posty. Tutaj źle to ustawiłem, bo ja nie chcę mieć posty tłumaczone na angielski, tylko bym chciał mieć posty tłumaczone na niemiecki na przykład. Tak? To znaczy, jeśli ktoś mi wstawi post chociaż tutaj to jest polski, przepraszam, to jest polski profil, więc stawię posty tłumaczone. Jeśli ktoś, na przykład Anglik, wstawi mi post, to ja mogę kazać sobie automatycznie przetłumaczyć na polski. Jeśli ja chcę otrzymywać propozycje tłumaczenia, albo też ich nie chcę otrzymywać, tak jak jest tutaj, to daję te trzy. Zobaczymy, jak to będzie kolidowało. Tu chcę mieć na polski tłumaczone, a tu nie chcę mieć angielskiego na przykład tłumaczone, albo ani niemieckiego. To wszystko trzeba oczywiście sprawdzić, jak to funkcjonuje dla ciebie samej czy samego. Dalej, następną bardzo ważną sprawą, ach, tu jest jeszcze rozpoznawanie twarzy, to też jest ważne, żeby można było cię rozpoznać po twarzy, jeśli nie ukrywasz przecież. Jeśli chcesz powiadomienia ustawić, to ustaw je tak, które byłyby dla ciebie widoczne. Najważniejsze jest to, żeby ustawić powiadomienia te, które się tutaj zjawiają. Powiadomienia. Nie muszą to być powiadomienia na komentarze na SMS czy na innych, push i tak dalej. Po prostu jeśli się coś dzieje na grupach, to widać wszędzie u mnie jest push. To znaczy ja widzę to albo na komórce, albo na PC, co się dzieje u mnie na moim profilu i w moich grupach. Tak żeby móc śledzić, co się dzieje i móc odpowiednio reagować. Telefon ja podałem. Jeśli ktoś nie chce, nie musi podawać telefonu, ale jest nieźle, żeby podać co najmniej e-mail. Bo jeśli ludzie chcą się z tobą skontaktować, nie chcą to zrobić publicznie, na przykład poprzez komentarz czy na Messengerze, to mogą, znajdując twoją e-mail, mogą przesłać ci na e-mail. Czy to może być, nie wiem, WhatsApp, to jest też telefon, czy to może być na przykład na Skype'a, to jest wszystko jedno, tak żeby cię mogli inaczej jeszcze znaleźć. Posty publiczne to jest też ciekawa sprawa. Tutaj są ważne, że kto może mnie obserwować publicznie. Czyli wszyscy mogą obserwować, co ja robię, co się dzieje na moim profilu. To jest bardzo ważne.
Jeszcze jeśli chcecie dopracować, przejdźcie to dalej, ale to, co ja w tej chwili robię, to sprzedają ci tak zwani trenerzy, sprzedają za ciężkie pieniądze, więc nie będziemy przedłużać tego wideo, nie będę im zabierał chleba, ale wiecie mniej więcej, na czym polega całe to ustawienie, jak to ma wyglądać. Ważne jest teraz, żeby jeszcze jedno sprawdzić. Facebook ma najróżniejsze algorytmy i ciągle coś się tam zmienia. Ja będę Wam podawał z czasem najnowsze wiadomości na temat Facebooka, co się dzieje, na co należy zwrócić uwagę, bo niektóre rzeczy są bardzo, bardzo ważne, żeby wiedzieć, jak się zachowywać. Pierwsze to jest, grupy możecie używać tylko i wyłącznie do kontaktu ze swoimi ludźmi, swoimi znajomymi, czy macie jakąś firmę i to jest możliwość do kontaktu na grupie. Grupy do postowania, do ogłoszenia swoich biznesów, to możecie naprawdę zapomnieć. Na to Facebook nie kładzie już żadnego nacisku. Dlatego jak postujecie w tych grupach, to zobaczą was tylko te osoby tam, które was zaabonowały, czyli jak to się nazywa po polsku, które was obserwują, tylko te i oczywiście one muszą być w tej grupie jeszcze. Czyli po cholerę to wszystko. Jak mogę to zrobić na moim profilu i to widać dużo lepiej dla tych osób, które mnie obserwują. Więc zapomnijcie o tym, bo to naprawdę nic nie daje. Zresztą ten, kto to robił do tej pory, to może się przekonać, że oglądalność tego typu postów jest bardzo, bardzo znikoma. Ale ważne jest również, żeby móc korespondować z innymi ludźmi, to jest ilość znajomych. Wcześniej uważało się, że im więcej znajomych, to tym lepiej. 5000 jest możliwych. Ja miałem tych 5000, walczyłem zawsze z tym, bo jak ktoś ciekawy chciał się połączyć ze mną, to musiałem innych wywalać, to kosztowało dużo czasu. Postanowiłem to zrobić teraz sam. To znaczy, kosztuje to dalej dużo <laughs> czasu, ale zmniejszam ilość znajomych i to radykalnie. To znaczy wszystkie te osoby, którymi do tej pory nie miałem żadnych relacji, które nie pisały do mnie, które figurują jako kartoteki tylko, kartki w kartotece, to je po prostu usuwam, bo jak będzie dla mnie ona interesująca, no to ją mogę teraz uaktywnić, sprawdzając. Oczywiście muszę każdy z tych profili zobaczyć i czy on mi odpowiada, to jest raz, i czy ta osoba mogłaby ze mną współpracować. Jeśli tak, to napiszę coś do niej, jeśli nie, to likwiduję od razu. I jeśli napiszę do kogoś, a ten ktoś nie zgłasza przez tydzień, przez 2 tygodnie, to go po prostu usuwam. Po co mi taka osoba, która ani mnie nie obserwuje, ani nie reaguje na moje posty? Takie osoby są, no zaśmiecają tylko mój profil. Tak? Więc zawsze to sprawdzam, patrzę. Jak widzicie, walczyłem ostro, bo z 5000 zmniejszyłem na 3253 i robię to praktycznie codziennie, żeby sprawdzić. To kosztuje dużo czasu, ale to się opłaca, ponieważ Facebook wychodzi z założenia, że maksymalnie możesz rozmawiać, obsłużyć, możesz kontaktować 2000 osób. Ta reszta to jest statyści. Statyści, którzy są na twoim profilu, czy też masz ich wśród znajomych, a praktycznie nie korespondujesz z nimi. Dlatego jeśli macie więcej, ograniczcie to. Jeśli nie macie tych 2000, to możecie zbierać, że tak powiem, znajomych do tego czasu, aż się wam ta liczba, aż się będziecie zbliżać do tej ilości i wtedy zaczniecie usuwać statystów ze swoich profili. To byłoby chyba na razie tyle, jeśli chodzi o sam profil. Jeśli będziecie mieli pytania, zapraszam raz, że na Messengerze możecie albo wpisywać w komentarzu pytania, a ja będę sukcesywnie wprowadzał nowe wiadomości na temat tego, jak wyrobić sobie markę, żeby ludzie zgłaszali się do ciebie sami, żebyś ty nie musiał, nie musiała się narzucać, ani tyle napracować na zdobycie, żeby zdobyć nowe kontakty. Chciałem wam jeszcze tylko krótko pokazać inny kontakt. To zrobię to z premedytacją, chociaż to jest osoba, która może być wam znana, ale takie dostałem zaproszenie. Ja przyjąłem to zaproszenie tylko dlatego, żeby wam pokazać, jak to nie ma wyglądać. To jest katastrofa. Ja to zaproszenie wyrzucę od razu, ponieważ to mi nic nie mówi. Kto to jest?
A żeby mieć tylko kontakt, to naprawdę ja nie mam na to czasu. Dobrze, to dziękuję bardzo i do widzenia, do zobaczenia w następnym wideo.